Zapraszam Cię do medytacji Obudź Swoją Kreatywność. Znajdź spokojne, wygodne miejsce, usiądź lub połóż się i zamknij swoje powieki. Weź głęboki wdech przez nos i długi, spokojny wydech przez usta. I jeszcze jeden świadomy, głęboki wdech i długi, spokojny wydech przez usta. I poczuj, jak z każdym oddechem twoje ciało zaczyna się rozluźniać. Oddychaj spokojnie, miarowo, głęboko, w swoim naturalnym tempie. Właśnie tak. Tak swobodnie, tak przyjemnie. I kiedy tak siedzisz lub leżysz w wygodnej pozycji, w pewnym momencie możesz zauważyć, że to głębokie i spokojne oddychanie stało się dla ciebie całkowicie naturalne. I pozwól, by wszystko, co było dzisiaj ważne, odpłynęło na dalszy plan. Tu i teraz jesteś tylko ty i twoje wewnętrzne światło. To jest moment tylko dla ciebie. Moment powrotu do twojej wewnętrznej mocy. Więc skieruj teraz swoją uwagę na czubek swojej głowy. Rozluźnij swoje czoło, brwi, wszystkie mięśnie twarzy. Rozluźnij swoją szczękę, żuchwę, szyję, barki, ramiona i dłonie. Poczuj, jak rozluźniają się wszystkie mięśnie wokół twojego kręgosłupa, dolne partie pleców, jak rozluźnia się twój brzuch, miednica i całe ciało miękko opada. Jesteś w pełni obecna. Poczuj, jak spokój wypełnia cię od środka. Skieruj teraz swoją świadomość w okolice około dwóch centymetrów poniżej pępka. Połóż tam swoją dłoń i poczuj jej ciepło. I oddychaj do tego miejsca. To jest miejsce twojej twórczej mocy, twoja czakra sakralna. Wyobraź sobie teraz ciepłe, pulsujące pomarańczowe światło, które rozświetla tą przestrzeń. Jest miękkie, kobiece, delikatne, jak zachodzące słońce nad oceanem.
To światło rozpuszcza wszystkie napięcia i otwiera cię na kreację, przyjemność, przepływ, intuicję i pasję. Czujesz, jak ta soczysta, pomarańczowa energia budzi w tobie radość tworzenia. Twoja kobieca natura rozkwita. To piękne pomarańczowe światło jest coraz mocniejsze. Bije cudownym blaskiem i zaczyna rozszerzać się coraz bardziej i bardziej na cały twój brzuch, na całe twoje ciało. I każda komórka twojego ciała przypomina sobie, że jesteś stworzona do kreacji. Z lekkością, z miłością. Każda komórka twojego ciała jest teraz zasilana tą życiodajną, soczystą i karmiącą energią. Więc poczuj, że to piękne, pomarańczowe światło rozszerza się jeszcze bardziej i bardziej. Wychodzi poza twoje ciało na całe pomieszczenie, w którym jesteś. I oddychaj przez chwilę tym światłem. A teraz wyobraź sobie lub poczuj, jak zasilona energią kreacji przychodzisz do pięknego, jasnego pomieszczenia. Jesteś w pięknym, jasnym pomieszczeniu i zauważ, że na środku tego pomieszczenia stoi piękna złota misa, pełna pięknego, czystego światła. To jest źródło nieskończonej boskiej kreacji, boskie centrum twórczości, nieograniczonych możliwości, nieskończona wyobraźnia. I właśnie do niej podchodzisz. Widzisz jej blask. Widzisz, jak pulsuje, jak żywe serce. Poczuj, jak zanurzasz dłonie w tym świetle. I pozwól, by jeszcze bardziej przeniknęło cię ciepło, inspiracja, lekkość. Poczuj, jak każda komórka w tobie zaczyna świecić coraz mocniejszym blaskiem. Jak twoja energia kreacji łączy się teraz z energią kreacji Stwórcy, tworząc doskonałą jedność. Masz teraz w sobie dostęp do wszystkiego, czego potrzebujesz, do wszystkiego, czego pragniesz. Pomysły przychodzą do ciebie naturalnie, z łatwością. Zasługujesz, by tworzyć. Zasługujesz, by kreować wszystko, co najpiękniejsze. Wszystko, co wspiera życie, radość, zdrowie, miłość, obfitość.
I wyobraź sobie, że z tego boskiego światła, którym teraz emanujesz i z twojej pulsującej czakry sakralnej rodzą się nowe obrazy, dźwięki, słowa, idee. I nie musisz ich wcale szukać, one same do ciebie przychodzą. Twoja dusza mówi przez kolory, rytmy, emocje, więc pozwól, by ta życiowa energia przepływała teraz przez ciebie, jak taniec, jak fala. I nie ma nic, co musisz wymyślić. Ty po prostu pozwalasz, aby twoje światło, twoja twórcza energia i energia Stwórcy wyraziły się przez ciebie. Powtarzaj teraz w myślach lub na głos. Moja kreatywność jest nieskończona. Tworzę z przyjemnością, lekkością i radością. Otwieram się na nowe pomysły. Moje dary są potrzebne światu. Jestem źródłem twórczej energii. Moja czakra sakralna jest uzdrowiona i aktywna. Moja kobieca energia jest moją mocą. Zasługuję, by żyć w przepływie i w spełnieniu. Działam z odwagą, pasją i autentycznością. I powoli zacznij wracać do przestrzeni, w której jesteś. Weź głębszy wdech i wydech. Poczuj swoje ciało, palce u dłoni, stopy. Uśmiechnij się do siebie. Twoja kreatywność została obudzona. Twój ogień tworzenia płonie. Czujesz, jak z każdą chwilą energia życia, energia tworzenia płynie w tobie swobodnie i będzie wzmacniać się coraz bardziej z każdym kolejnym dniem. Jesteś gotowa, by dzielić się sobą, swoim światłem, prawdziwie, autentycznie i pięknie. A więc otwórz oczy i działaj w zgodzie ze swoją energią. Świat już czeka na twoje dary.